No rozbroj.
Jesteś mistrzem gry, wiesz?
Ty kurwo. Nie w pizdu, kurwa. Pierdolę.
A to Polacy są. Ty, to ja z nimi pogadam w przerwie.
Panowie, mam do was jedno pytanie. Czy jesteście gotowi na wpierdol?
O Boże.
Leży
Normalnie nie wentyle.
No to ostatnio to
Yy, pocha, pocha ostatni. Prawe zejście.
Zdziwiony jesteś życiem.
O, ja myślałem, że tylko jeden został.
Boże,
Ale tam na centymetry się
No kurwa mać, od jakiejś barierki się gówno odbiło.
Lukię ma pięćdziesiąt H P.
Patrz tu.
Jeden powinien być w domku jeszcze na...
Zamknij tego swojego Jorka.
Skitu kurwa, drze tego ryja.
Weź go wyłącz!
Kurwa, weź go zabij i schowaj do szafy.
No, chuj w dupę. Tak, chuj w dupę.
I can say word.
No, chuj ci w dupę.
No, chuj ci w dupę.
Tak, chuj ci w dupę.
Tak, chuj ci w dupę.
Znowu się
Tak, chuj ci w dupę.
Dobra, uważaj. Za pięćdziesiąt metrów skręć w lewo. I następnie kieruj się na pochę.
Żegnam podłęgi, ja nie mogę, ej, zostaw mnie!
Nie
Nie, nie, no proszę cię, kurwa.
Ale co ty chcesz, żebym chwilę pokomentował?
Ale nie, poważnie mówię, ja się nie śmieję, tylko serio mówię.
No, no tak, on chce, żebyś komentował.
To mogę jakiś taki wstępik jebnąć, ale to tylko teraz, bo potem już będę grał i nie będzie chciał mi się gadać. Pasi?
Ja, kurwa, no je, dawaj, jebnij.
A czekaj, on, on tam wyciąga.
Ja sobie ściszę C S a, czekaj.
I na te spotkanie czekali wszyscy fanatycy e-sportowi na świecie. W prasie wrzało, w mediach huczało, a to za sprawą ostatnich doniesień, iż kontuzjowany zawodnik drużyny terrorystów, a mianowicie polski Belg, zagra w dzisiejszym finale mixów Valve. Jest to oczywiście pewne zaskoczenie, ale zaskoczenie jak najbardziej pozytywne. Przenieśmy się zatem na mapę D D A S dwa, gdzie właśnie ten zawodnik będzie teraz przy głosie. Do
Ja ci kurwa kompa kupuję i ty mi streamujesz, chłopie.
On nie musi
O!
Neta mu kup.
Neta, neta, tak?
Tak. Kable.
Ziomek, kurwa, ty się zmarnujesz, ja ci chłopie teraz serię mówię.
Dobra, zamknij pysk, graj.
No je, kurwa, który to powiedział?
Dobra, chłopaki, za pięćdziesiąt metrów skręcamy w prawo, a następnie kierujemy się do Feniksa. Uważ, uważajcie na rondach.
Ja pierdolę.
Szybko.
Mam screena.
Patrz jaki ty.
Gdzie, gdzie jest kurwa?
Głową się powiesił na ścianie, chłopie.
Gdzie?
U mnie tak nie ma, wiesz? U mnie normalnie.
Pojebany.
Ej, gonią cię. Razor, gonią cię, uciekaj, gonią cię.
Wjeżdżaj, tak. Dobrze, do środka.
Przejedź ich, przejedź ich.
Na pakę, kurwa.
To za gówno.
Przejedź ich. Dobre, dobre, lubię to.
Gala i środek.
Powinien dostać. Ale chuj odleciał, ja
No widziałeś, kurwa, między zęby złapał jebany.
Chodź na B.
Ja pierdolę, nie wiem, co tu się stało w tym momencie.
Chodź na B.
Został
Chodź B.
No jak sam Sam się stałeś.
Chodź B. No chodź na B. Ja ci coveruję.
Sam jesteś, kurwa. Żyjesz?
Coveruję ci.
On matkę woła.
Okej, Trypson, no to chyba Polaczki śmiecie jebane. Krzycz Trypson, Trypson, gąski, gąski do domu.
Gdzie ta paka?
No standard gdzieś. Pomóż. No, pewniak.
Synek, nie ucz ojca dzieci robić.
My się trafilibyśmy rundę przegrali.
Czy musi być gala? Może domek.
Domek, domek. Nie.
O,
Ja pierdolę. zero na dwa naboje zostały.
Co on kurwa szczelił? Lol. Cię nie pojebało, gościu?
Dobra, idź stąd teraz, bo wyjebie cię. No, teraz na pewno uciekniesz. Brawo.
Wojna wymaga poświęceń.
No, masz szczęście, to...
Wojna wymaga mózgu.
Dosyć kiepska sytuacja naszych przeciwników, otrzymują w tym momencie srogi wpierdol. Mam nadzieję, że w kolejnej połówce postawią nam większy opór, ponieważ jeżeli nie, to wpadnę tam do nich do domów i umyję im zęby pastą do butów, a tego by kurcze nie chcieli, dlatego też na razie żegnam się z państwem i do usłyszenia.
Kurczę, ty masz napierdolony. Ale ty masz napierdolony.
Chciałem już cisnąć tego jaszczura, co za lamus, zapomniałem kto to jest. W ogóle zupełnie patrzę, mam kogoś na Steamie, jakiegoś jaszczura jeden trzy trzy siedem, o co chodzi, nie?
No, jakiś jaszczur, ty taki no name, nie?
wiesz co ja- Bo wiesz co ja wczoraj robiłem? Wchodziłem na serwery publiczne i udawałem kurwa dzieciaka, który komentuje swoją grę i nagrywa gameplaya. I coś tam, no biorę teraz A W P, a to się zamknij mordę, kurwa!
Jest dawka.
Czekajcie, nie wbijajcie nigdzie, nie wbijajcie nigdzie.
Jest dawka na łączniku.
chyba czysta. To jest chyba czysta. Jest gdzieś w B, nie wiem gdzie.
Pierdolę,
No nie mogę.